2-0. Nie tracąc czasu, prosiłbym kilka słów podsumowujących spotkanie trenera gości.
Witam Państwa. No pierwsze zacznę, że ten tydzień i w ogóle ta runda zaczęła nam się ogólnie kiepsko. Wypadło kilka osób z podstawowej jedenastki, bo odpadł Kurek, Kędziora. W tygodniu straciliśmy Gawęckiego na treningu. W poprzednim meczu kontuzji Kołodziej. No wszystko jakby się odwracało przeciwko nam. W takim ustawieniu jak dzisiaj zagraliśmy pierwszy raz i tak uważam, że zagraliśmy całkiem niezłe spotkanie. Nie wystarczyło to dzisiaj na Wisłę, która również pokazała, że jest bardzo dobrze zorganizowanym zespołem. Bardzo trudno było się przedostać pod bramkę i kończyć to strzałem. Wprawdzie próbowaliśmy kilkukrotnie, ale no, brakło i precyzji, i siły w niektórych strzałach. Gramy dalej i myślę, że jeszcze wiele punktów zdobędziemy w tej rundzie. I życzę Wiśle również tego samego. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Przedstawiamy coś?
Jeśli można, to szybki serwis jest zrobiony.
Dobra. Dobrze.
Już, już, już.
Proszę bardzo, trener Jacek Matuszewski.
No, na pewno muszę pochwalić dzisiaj zespół, bo ten plan, który sobie założyliśmy przed meczem pod tego przeciwnika, z którym dzisiaj tutaj mierzyliśmy się, to nam wypalił w 100%. Wiedzieliśmy, z kim gramy, że gramy z drużyną, która nie boi się grać w piłkę, chce grać w piłkę, jest, no, jeżeli chodzi o tą fazę atakowania zespołem, uważam, bardzo dobrym i to miejsce, które zajmowali po pierwszej rundzie, jakby o tym świadczyło. No myśmy postanowili dzisiaj zagrać wysokim pressingiem, bardzo agresywnie, szybko przechodzić w fazie przejściowej do ataku. No i ta pierwsza połowa wydaje mi się bardzo dobra. Można było się pokusić o jeszcze jedną bramkę, którą uważam, że zamknęłaby ten mecz. Ale no trochę przespaliśmy początek pierwszej połowy, gdzie Hutnik mocno zaatakował i tam pod naszą bramką kilka razy się zagotowało. I tu też trzeba zespół pochwalić, że w takim momencie nie dał sobie tej bramki strzelić. Byliśmy konsekwentni, byliśmy ustawieni, broniliśmy dobrze tych sektorów, o których rozmawialiśmy przed meczem, że nie możemy tam odpuścić. Próbowaliśmy kontr, nic tam nie wpadło, ale ogromny szacunek dla zespołu, że za taką mądrą grę, rozważną, odpowiedzialną. 3 punkty dopisaliśmy i również tutaj życzę trenerowi Hutnika zwycięstw w dalszych meczach, bo naprawdę są bardzo dobrym zespołem i na pewno jeszcze wiele punktów zdobędą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję serdecznie.
Gratuluję.